Siemanko, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie taki spontanik. Ja wstałem dosyć rano, teraz jest 12, będę jechał na trening, który zobaczycie. Będzie to trening góry z przysiadami. Co więcej, już na ten moment zrobiłem 10 tysięcy kroków, wczoraj zrobiłem 20 tysięcy kroków, więc jak na koniec redukcji jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o taką dodatkową aktywność w ostatnich dniach. Z kolejnych ciekawostek to wczoraj pociągnąłem 230 kg, 5 kg od rekordu, ale miałem kiepski dzień, więc jest to dobry wynik, może jakiś rekordzik też wpadnie. No i cóż, to będzie taki vlog zlepiony z kilku dni prawdopodobnie. Miłego oglądania treningu. No więc to są dzisiejsze zakupy i pogrupowałem wam mniej więcej tak produktami. Tu mamy warzywa, trochę wleciało teraz, między innymi pieczarki, ogórek, papryka, pomidory koktajlowe, sałata, awokado do kanapek i tu takie papryczki ogarnąłem sobie. Ciekawe, czy będą dobre. Banany, jabłka, troszkę pomrożonych malin i truskawek. Może teraz źródła węglowodanów. Tu mamy bułeczki, ryż sobie kupiłem brązowy, przerzuciłem się na brązowy, trochę lepiej syci. Makaron, też mam chleb tostowy, robię sobie albo takie tosty francuskie, albo tosty zwykłe. Z mięsa to mam troszkę indyka i szynki. Jeśli chodzi o nabiał i sery ogólnie, no to mamy twaróg, mozzarella light, ser królewski też light, tu takie skyry, żeby sobie białko nabić, mleko 0,5%. Tutaj też mam takiego Sprite'a, on nie jest zero, ale jest bardzo niskokaloryczny. Widzicie, 9 kalorii na 100 ml, więc jest spoczko. Mam też taki sos do spaghetti, oliwa z oliwek. Tu jeszcze mam trochę szpinaku i troszkę jajek i w sumie to tyle. Powiem wam, że spróbowałem tej papryczki ostrej i umieram. Oj, nie, nie, nie. To był błąd ze dwóch.
O Jezu. Czuję się, jakbym poparzył sobie język. I to nie chcę schodzić. O Boże, nigdy w życiu nie jadłem nic ostrzejszego. Serio. Od razu mnie złapała czkawka. Wyplułem pół tej papryczki. Aż mi oczy zaczęły łzawić. I zawroty głowy mieć, no. Takie leciutkie. Ja ogólnie lubię ostre, ale nie to. To jest przegięcie. Z pół mleka tego wypiję już. Nie wiedziałem, że one takie ostre będą. Powiem wam, że ten vlog miał mieć całkiem inną nazwę. Ta papryczka to serio jest jakaś masakra. Mogli tam napisać coś takiego, że to jest mega ostre, a nie, że jest to pikantne, o smaku pikantnym. No także nie polecam. Przez dobre 10 albo 15 minut mnie tak paliło. Język to czułem, jakbym miał poparzony i to tak dosłownie. Nie, naprawdę masakra jakaś. A tematem przewodnim miał być co innego. Ogólnie moja dieta, jak to wygląda na redukcji. I chcę tak szybko troszeczkę omówić mniej więcej, jak to wygląda. Ogólnie dużo więcej warzyw wrzuciłem niż jem na masie. Takie ogólne zalecenia dla populacji to 5 porcji warzyw dziennie, warzyw i owoców. Więc no raczej większość osób nie spełnia tych zaleceń, mimo że to się wydaje normalne 5 porcji warzyw. No ale to jest praktycznie do każdego posiłku troszeczkę warzyw. <clears throat> No i polecam, bo będziecie bardziej nasyceni, zdrowsi, dużo więcej <clears throat> dostarczycie antyoksydantów, polifenoli i też będziecie bardziej nasyceni na dłużej, więc może to pośrednio wpłynąć na to, że schudniecie. Kaloryczność praktycznie przez całą redukcję trzymałem taką samą, czyli 2500 kalorii i praktycznie każde moje śniadanie to była owsianka. Później to było różnie. Ostatnio jest tak, że jem sobie frytki z indykiem i do tego jakieś warzywa, to dosyć często wlatuje. Sporo też wlatywało omletów, dawałem 4 jajka, 50 gram płatków owsianych, to sobie mieszałem, na to jakiś na przykład skyr lub masło orzechowe, różnie. No i też czasem jakieś sałateczki wlatywały z mozzarellą, na przykład ze szpinakiem, ale to troszeczkę rzadziej. No ogólnie ja nie lubię sobie utrudniać życie, jeśli chodzi o dietę, więc staram się wszystko robić. Takie rzeczy, które raz smakują mi, dwa szybko można zrobić. No i tak, nie lubię robić jakichś wymyślnych rzeczy, więc tak to wygląda.
Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger.
No, a więc moi mili, mamy sobotę, jest godzina 19:25. Ja sobie piję monsterka, troszeczkę późno, ale cóż. Przyjechałem sobie do Matiego.
Siema.
Ponieważ będzie tu mała imprezka, ja nie będę pił alkoholu, bo jestem samochodem. I później prawdopodobnie pójdziemy na miasto. I no, więc może wrzucę wam jakieś przebitki, a jak nie, to gdzieś niedługo zakończę tego vloga, bo i tak już jest koło chyba 7 minut. No, także do zobaczenia. No i cóż, to było na tyle w tym materiale. Dzisiaj troszeczkę luźniej, troszeczkę inaczej, tak mi się wydaje. Więc już standardowo, jeśli materiał się podobał, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. My natomiast widzimy się w następnym materiale. Pozdro!